Psalm o przebaczenie grzechów, pokutę i duchowe oczyszczenie. Bracia i siostry. Dzisiaj czytamy nie tylko słowa. Czytamy wołanie duszy. To nie jest sucha modlitwa z kartki papieru. To szloch serca, które zgrzeszyło i wie o tym. To wyznanie człowieka, który stracił prawie wszystko, ale nie stracił nadziei w Boże miłosierdzie. Zanim przejdziemy dalej, napisz, z jakiego kraju oglądasz wideo. Miłego słuchania. Psalm pięćdziesiąty. Zmiłuj się nade mną, Boże, według wielkiego miłosierdzia swego. I według mnóstwa dobrodziejstw swoich wymaż nieprawości moje. Obmyj mnie wielokrotnie z mojej nieprawości. I oczyść mnie z grzechu. Jestem bowiem świadomy moich nieprawości. A mój grzech jest zawsze przede mną. Dla Ciebie, tylko dla Ciebie zgrzeszyłem. I uczyniłem zło przed Twoimi oczami. Tak, że jesteś sprawiedliwy w swoim sądzie. I czysty w swoim sądzie. Oto poczęty zostałem w nieprawości. A matka moja urodziła mnie w grzechu. Oto umiłowałeś prawdę w moim sercu. I objawiłeś we mnie mądrość. Pokrop mnie hizopem, a będę czysty. Obmyj mnie, a będę bielszy niż śnieg. Niech usłyszę radość i wesele. A kości, które połamałeś, będą się radować. Odwróć swe oblicze od moich grzechów. I wymaż wszystkie moje nieprawości. S T W zamknięte R Z we mnie serce czyste, Boże. I odnów we mnie ducha prawego. Nie odrzucaj mnie od swego oblicza. I nie odbieraj mi swego Ducha Świętego. Przywróć mi radość z Twojego zbawienia. I utwierdź mnie w duchu suwerenności. Będę nauczał bezbożnych Twoich dróg. A bezbożni nawrócą się do Ciebie. Wybaw mnie od winy krwi, Boże, Boże mojego zbawienia. A mój język będzie wychwalał Twoją sprawiedliwość. Panie, otwórz moje usta, a moje usta będą głosić Twoją chwałę. Ofiary Ty nie pragniesz, dałbym ją. Całopaleniu Ty nie sprzyjasz. Ofiarą dla Boga jest duch skruszony. Sercem skruszonym i pokornym nie wzgardzisz, Boże. Sprzyjaj Syjonowi według Twego upodobania. Odbuduj mury Jerozolimy. Wtedy ofiary sprawiedliwości będą Ci miłe. Ofiary i całopalenia. Wtedy cielce będą składane na Twoim ołtarzu. To psalm króla Dawida. Tak, tego samego Dawida, który był mężem według serca Bożego, bohaterem, pasterzem, prorokiem i królem. Ten sam, który kiedyś upadł. Nie tylko się potknął.
Zgrzeszył ciężko, popełnił cudzołóstwo z żoną innego i sfingował śmierć jej męża. To był moment ciemności. Ale właśnie wtedy narodził się ten psalm. Narodził się nie na tronie, nie w świątyni, ale w popiele pokuty. Co robi Dawid? Nie próbuje się usprawiedliwiać. Nie mówi, wszyscy tak robią lub byłem pod presją. Nie zrzuca winy na innych. Przychodzi do Boga ze złamanym sercem, otwarty i zdemaskowany. I mówi, tylko wobec Ciebie zgrzeszyłem. Dlaczego? Ponieważ każdy grzech jest przede wszystkim zdradą Boga. Nie tylko łamiemy przykazania, zdradzamy miłość. Słuchajcie, przyjaciele, Bóg nie wymaga od nas doskonałego życia. On wie, kim jesteśmy. Wie, że jesteśmy słabi. Ale On chce zobaczyć prawdę w naszym sercu. Szuka pokornego, skruszonego ducha. Nie zewnętrznej świętości. Nie pięknych przemówień. Ale serca, które wie, jak płakać przed Nim. Dlatego Dawid modli się, S T W zamknięte R Z we mnie czyste serce, Boże. Nie pomóż mi być lepszym człowiekiem, nie daj mi szansę, by wszystko naprawić, ale S T W zamknięte R Z od zera, na nowo. Jak stworzenie świata. Dawid prosi o nowy początek. O nowego ducha. Nową radość. Przyjaciele, to także nasza podróż. Wszyscy popełniamy błędy. Upadamy. Czasami bardzo nisko. Ale Bóg nie zamknął drzwi. One są otwarte. Psalm pięćdziesiąt nie mówi o wstydzie. Jest o podnoszeniu się. Chodzi o to, że Boże miłosierdzie jest większe niż grzech. Mówi o tym, że nawet po najciemniejszych czynach można wstać i iść dalej, z nowym sercem. Boisz się, że Bóg się odwróci? Spójrz na Dawida. Otrzymał przebaczenie. Pozostał w Bożym planie. Ponieważ nie uciekł od Boga, pobiegł do Niego. A jeśli żyjesz dziś z poczuciem winy, z bólem, z ciężarem popełnionych błędów, ten psalm jest dla ciebie. Przeczytaj go. Nieformalnie, całym sercem. Uczyń go swoją modlitwą. Nie bój się płakać przed Bogiem. On przyjmuje złamane serce. Nie odrzuci. On przebaczy. On odnowi. Da ci nowy początek. Bracia i siostry, kiedy czytamy Psalm pięćdziesiąt, nasze serca zaczynają reagować w szczególny sposób. Ponieważ jest w nim coś, co jest znane każdemu z nas. Wszyscy, w różnym stopniu, przeżywaliśmy chwile, gdy wszystko wydawało się stracone. Kiedy popełnialiśmy błędy, potykaliśmy się, raniliśmy innych, a jeszcze częściej samych siebie.
Mówimy, Panie, jak mogłem? Jak doszedłem do tego punktu? W takich chwilach wydaje nam się, że Bóg jest zbyt święty, a my zbyt brudni. Że nie interesują Go nasze łzy, nasze wyrzuty sumienia, nasza wewnętrzna ruina. Ale właśnie w takich chwilach musimy pamiętać o Dawidzie. Bo jeśli Bóg nie odwrócił się od niego, to nie odwróci się od nas. Dawid był nie tylko prorokiem i królem. Był człowiekiem, tak jak my. Kochał, radował się, upadał i wstawał. Ciężko zgrzeszył, a jednak pozostał w sercu Boga. Dlaczego? Ponieważ przyszedł w pokucie. Nie z dumą, nie z próbami usprawiedliwienia się, nie z maską. Stanął przed Bogiem bez obrony, bez tarczy, bez korony. I powiedział, zmiłuj się nade mną. A Bóg odpowiedział. Tak, były konsekwencje. Tak, życie nie stało się nagle bajką. Ale Boże miłosierdzie pokryło winy, a Dawid stał się przykładem nie kogoś, kto nigdy nie upada, ale kogoś, kto wie, jak się podnieść. O tym właśnie jest ten psalm. Nie chodzi o upadanie. Jest o podnoszeniu się. Ponieważ w oczach Boga nie liczy się fakt, że upadłeś, ale to, gdzie się obrócisz, gdy leżysz na dnie. Niektórzy powiedzą, posunąłem się za daleko. Bóg mi nie wybaczy. Ale rozumiesz, Bóg nie jest tym, który to wymazuje. Bóg jest tym, który czeka. Czeka tak, jak ojciec czeka na swojego marnotrawnego syna. Nie z pasem, ale z pierścieniem, z uściskiem, z ucztą. Drogi bracie, droga siostro, jeśli dziś nosisz w sobie poczucie winy, jeśli twoje serce jest ciężkie, jeśli w środku jest rozczarowanie lub wstyd, wiedz jedno, Bóg jeszcze z tobą nie skończył. Nie dba o twoją doskonałość. On troszczy się o twoje serce. Nie potrzebuje, abyś udowadniał, jaki jesteś dobry. On po prostu chce, abyś przyszedł. Po prostu się pokaż. Bez popisów, bez popisywania się. Prawdziwe złamanie. Prawda. Z pragnieniem zmiany. A jeśli myślisz, że Bóg kocha tylko tych, którzy chodzą do kościoła w niedzielę, śpiewają hymny, ściśle poszczą i modlą się godzinami, nie rozumiesz. Bóg szuka szczerych. Szuka tych, którzy nie ukrywają swojego bólu, którzy nie udają przed Nim. Szuka tych, którzy powiedzą, Panie, jestem zmęczony walką. Wybacz mi. Nie mogę już dłużej radzić sobie sam. I wiesz, co się stanie? On nie mówi, już za późno. Mówi, nareszcie. I wtedy zaczyna się prawdziwy cud, nie zewnętrzny, ognisty, spektakularny cud. Ale wewnętrzna przemiana. Serce z kamienia staje się ciałem. Dumny duch staje się pokorny. Złamane życie staje się nowe.
Spójrzmy na Dawida. On nie tylko prosił o przebaczenie. Pragnął być oczyszczony. Nie tylko zmyty, ale obmyty. Chciał, aby Bóg stworzył w nim nowe serce. Nie tylko załatał stare, ale stworzył nowe. Ponieważ grzech nie tylko rujnuje naszą reputację. Niszczy naszą istotę. I tylko Bóg może ją uzdrowić. Tak samo jest z nami, bracia i siostry. Wielu z nas żyje z nieświeżym bólem, z długotrwałymi urazami, z grzechami, które tkwią w naszych duszach od lat. Prawie się do nich przyzwyczailiśmy. Myślimy, cóż, taki już jestem. Co mogę zrobić? Ale Bóg tego nie znosi. Nie chce, abyś nosił to przez resztę swojego życia. On chce cię uwolnić. Chce tchnąć w ciebie nową radość. Tę samą radość, o którą prosił Dawid, przywróć mi radość z twojego zbawienia. To nie tylko uśmiech. To wolność. To wtedy, gdy wstajesz rano i nie czujesz się winny. Kiedy oddychasz, a twoja klatka piersiowa nie jest ciężka. Kiedy wiesz, że mi wybaczono. Zostałem przywrócony. Jestem zaakceptowany. Ale wszystko, czego potrzeba, to jedna rzecz – poddanie się. Nie poddanie się wrogowi, ale poddanie się miłości. Przestać stwarzać pozory. Przestań starać się być właściwym chrześcijaninem. Po prostu bądź sobą, ale z głodem zmiany. I powiedz, Panie, czyń, co chcesz. Moje życie jest w Twoich rękach. Nie trzymam się już przeszłości. Oddaję je Tobie. I wiesz, co Bóg robi w tym momencie? Zaczyna pisać nowy rozdział. Nie na białej kartce papieru, ale bezpośrednio na starych liniach. Ponieważ On jest mistrzem przepisywania historii. Z upadłych czyni kaznodziejów. Ze złamanych czyni budowniczych. Z grzeszników czyni świadków łaski. Może modliłeś się tysiąc razy. I wciąż czujesz się niegodny. Posłuchaj kłamstw wroga. Bóg nie liczy twoich upadków. On liczy twoje powroty. Każdy krok w Jego stronę jest ważny. Każdy oddech skruchy jest słyszany. Każda łza jest zapisana. Ponieważ dla Niego nie jesteś pomyłką. Jesteś Jego dzieckiem. Nawet jeśli byłeś daleko. Nawet jeśli o Nim zapomniałeś. On o tobie nie zapomniał. I nie zapomni o tobie. A teraz, gdy czytasz te słowa, wiedz jedno, to nie jest przypadek. Bóg mówi do ciebie. On wzywa. On czeka. Nie chce od ciebie doskonałości. On chce ciebie. Prawdziwego ciebie.
Ze wszystkimi twoimi lękami, wątpliwościami, słabościami. Chcę cię przytulić i powiedzieć, wybaczam ci. Zacznijmy od nowa. Niech więc Psalm pięćdziesiąt stanie się czymś więcej niż tylko starożytnym tekstem. Niech stanie się twoją modlitwą. Niech ożyje w tobie. Niech stanie się początkiem prawdziwego uzdrowienia. Nie powierzchownego, ale głębokiego uzdrowienia. Niech to nie będzie tylko emocja na jeden wieczór. Ale decyzja, by żyć z Bogiem. W prawdzie. W pokucie. W miłości. Zwłaszcza teraz, w dniach poprzedzających Wielkanoc, kiedy wspominamy cierpienie i zmartwychwstanie Chrystusa, jest to szczególnie ważne. Ponieważ to właśnie Wielkanoc mówi nam, wszystko jest możliwe. Nawet po śmierci życie. Nawet po upadku przywrócenie. To krew Chrystusa stała się odpowiedzią na modlitwę Dawida. To krzyż był miejscem, w którym się wypełniło, pokrop mnie, a będę czysty. Przyjaciele, nie przechodźcie obojętnie obok tych świętych dni. Nie zamieniajcie Wielkanocy w tradycję. Uczyńcie z niej punkt spotkania między wami a Bogiem. Zatrzymaj się, otwórz i powiedz, Panie, wskrześ we mnie to, co od dawna jest martwe. A On to uczyni. Amen. Drodzy chrześcijanie, dziękuję za wysłuchanie do końca. Subskrybujcie kanał, dajcie polubienia, aby promować Słowo Boże i napiszcie w komentarzach swoje przemyślenia na temat tej przypowieści. Podziel się nią z rodziną i przyjaciółmi, a zostaniesz nagrodzony. Błogosławieństwa Bożego i do zobaczenia wkrótce.